W dzisiejszym odcinku.
Czyli 13, 14, 15.
Nie, tego ewidentnie jest już za dużo. Poczekajcie, ja muszę wypić teraz mleko i muszę mu się pojawić, bo on normalnie wysadzi całe Bobowice!
Super, super, będzie znakomity.
Ludziska, szybko pijemy mleko w tym momencie! Abera! Nie! Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Bobo i rozpoczynamy super epicki kolejny odcinek! I dzisiaj, czy wy nie widzicie, że na serwerze są wszyscy chłopaki? Do tego widzę niki za moimi murami, tam jest chyba Aberka, więc ewidentnie w dzisiejszym odcinku trzeba podglądać! Jak ktoś chodzi po Bobowicach, to ja się naprawdę boję, więc tak, pijemy potkę i lecimy zobaczyć, co tam się dzieje. Jak widzicie, ewidentnie w tamtym miejscu jest Abera. I Abera chyba, nie wiem, z tutaj lamami rozmawia, tak mi się chyba wydaje. On chyba się teraz traduje razem z tym villagerem, tak mi się przynajmniej wydaje. I co?
Ja ci dam legendarny patyk Los Pierdalac.
Co?
A ty wtedy dasz mi TNT. I wysadzimy całe Bobowice.
Nie! Jak to? Ale halo, skąd on ma w ogóle taki
Ale dlaczego odchodzi? Jej, no proponuję ci coś, to rozmawiamy. To nie odchodź chociaż, tak?
Po pierwsze pytanie, skąd Abera ma ten patyk, a po drugie, czemu z tym...
Ale nie, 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 ja nie chcę brązowego grzyba, słysz?
Nie, no... Co? Ha!
A, chcę brązowego grzyba.
<laughs> Brązowy grzyb dostał!
Chcę, daj brązowy grzyb. I teraz nie chcesz dać? Wiesz co, czuję się, jakbym rozmawiał z jakimś bratem Bobo. No jeden głupszy od drugiego, wiesz co, rozwalam się teraz.
Co? Nie, ja go zaraz... Ja cię opa!
Nie mam dla ciebie teraz czasu.
Hitnąłem go! <laughs> Nie, ale to są po prostu jakieś jaja!
O!
Jeszcze mnie tu te lamy atakują! Ale chłop mówi, że jakby z bratem Bobusia! On w ogóle, słyszeliście, on chce wysadzić całe Bobowice! Nie, Abela, to mi się ewidentnie nie podoba. Dobrze, że ja w tym momencie jestem. W ogóle mam pytanie, gdzie jest reszta chłopaków, bo ewidentnie oni są na serwerze. Abela coś tam robi, tam jest w ogóle taki teleport, który zrobiłem. Bo to, co się działo na serwerze, to po prostu przychodzi ludzkie pojęcie. Normalnie, Juli...
Ale możesz we mnie nie pluć? Możesz?
Aha, to lama, myślałem, że to ja...
Możesz nie pluć? Mam cię rozklepać?
Nie.
Chciałem tylko zobaczyć, co się stanie, jak się
Ale zaraz, zaraz, przepraszam, że przerywam ci oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o tym, żeby lajkować, subskrybować, oczywiście klikaj dzwoneczek, ponieważ to są odcinki codziennie. I wracamy do odcinka.
wysadzi TNT w portalu Bobo.
Nie! Nie!
Bobo!
Obera!
Nie!
Nie!
Szybko!
Nie, to nie!
O kurde. Naprawimy. O, zrobimy tak.
Ale to tak Abela nie wygląda... Ale tak to nie wyglądało! No nie, no ludziska. Tu jeszcze Macioch jest! Elviso!
O, chłopaki, super! To może oni coś wysadzą w takim razie za mnie?
Nie, no to mi się ewidentnie, ludziska, już totalnie w tym momencie nie podoba, skoro tu jeszcze chłopaki przychodzą.
Oni myślą, że ich nie widać, naprawdę? <laughs> Rozwalę mu tabliczkę. <laughs> Ale śmieszny prank.
<laughs> On tu stawia jakąś tabliczkę. Ludziska, czy wy to widzicie, chłopaki? Normalnie chcą atakować Bobowice. Tu jakaś tabliczka, ale chyba za bardzo żadnej tabliczki nie ma. Tu jakaś skrzynka w ogóle powstała. <laughs> Abela tutaj zamyka, ale co oni tu kombinują?
Zamknąłem. Lamusy! No nie klep mnie, no!
Co jest w tej skrzynce? Wow, ile itemów! Dobra, ej, ludziska, jestem naprawdę w ciężkim szoku, co tu się normalnie dzieje. I jeszcze dzisiaj ten epicki wzór, który widzicie teraz na ekranie, będzie dostępny tylko i wyłącznie przez ten cały weekend, więc się spieszcie, bo pamiętajcie, tylko dzisiaj z kodem ABRA od 17 do 22 macie darmową dostawę, więc się spieszcie! www.abra.et. A ja teraz biegnę do Abery, zobaczę, co tam się dzieje. Co ten Abela w tym miejscu robi, to tu jakiś w ogóle ametyst? Nie, nawet...
Ale to teraz tak, jeżeli my mamy tutaj 10 szerokości, 25 długości i tu wysokość jest na około 15, to będziemy potrzebować tak, tutaj 1, 2, 3, 3,5, czyli 3,5 staka TNT.
Co? Jaki jest zelej? Co? Co? Co?
Trochę dużo, trochę dużo.
Jak?
A może i 4, no kurczę, to przecież ten tunel też, to ze 4 staki, ale przecież ja mam tyle w Bobowicach, mam tyle w Bobowicach, ale to by było raz, dwa, trzy, cztery, no tak, tak, to będzie jakieś 250 TNT, damy radę, damy radę.
Nie! Ale to... Co? Ewidentnie mi się to nie podoba, Abera chce normalnie wysadzić jakiś TNT, więc tak, pijemy kolejną potkę na niewidzialność i słuchajcie, Abera coś ewidentnie chce wysadzić, on jest w tym miejscu, dobra, on coś tam robi. Czy on tu ma jakąś tajną bazę?
Jaka szafa, ona trzyma bloki.
Jaka szafa?
Wow. A co jakbym zrobił to?
No, całkiem fajnie to wygląda, ale...
Super.
O.
O, jak luksusowo, super.
On przed chwilą gadał o jakimś wysadzaniu bobowic, a teraz stawia obraz. Nie, ale gdzie on w tym momencie idzie?
Dobra, nie ma chłopaków.
Bo jak idzie normalnie po jakiś TNT albo po wysadzanie bobowic, to mi się nie podoba. Tu jest ta tajna baza jego, pamiętacie w poprzednim odcinku?
Wow, obrazki są pod wodą.
Tu jest jego tajna baza. Obrazki działają pod wodą? Ja tego nie wiedziałem w ogóle, ludzie.
A co od kiedy?
Tak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu obrazek, a ja już na pewno wam przypnę serduszko. I w ogóle, co on tu kombinuje? On tu stawia teraz obrazki, ale
Ej, to nie jest, że obraz działa pod wodą.
on przecież tutaj chciał robić jakąś tajną bazę, żeby jej nie było widać.
Dobra, lecimy.
Ale dobra, wchodzimy do tej tajnej... Tu się coś zmieniło, ludziska! Nie.
Ty czemu ktoś to A może to samo się rozwaliło? No nie, to teraz trzeba...
Aha, w sumie to faktycznie tu się rozwaliło, bo tu chyba dywan jest na dole, dlatego się rozwaliło. Tak mi się chyba wydaje. Ale patrzcie, tajna baza normalnie Abery.
A dlaczego to nie...
Oczywiście to Abera budował tą tajną...
A, tu jest...
Aha, skapnął się wreszcie.
Dobra, działa.
<laughs> Jaki lamusek!
Wow!
Czemu wszędzie? Oby na mnie nie postawił, bo będzie przypał, będę chodzącym panem obrazem.
Czemu nie chce się tu kliknąć?
I przypał, dobra, pójdziemy z...
A, bo jest dywan. No dobra, to działa.
Aha, no dywan, uff, już myślałem, że o mnie lipa. Tu jest jakieś przejście? A no faktycznie jest tu Co tu jest? Czy wy to widzicie? To tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ile tu jest stołów do Znaczy nie tych stołów, jak to się mówi. Statywów alchemicznych. Tu są jakieś złote marchewki, jakieś neterowe brodawki.
Dobra, czyli tak, tutaj brodawka. Kurde, Blaze'a nie wziąłem.
A co on chciał robić? Bo mi się za bardzo...
Dobra, odłożymy to. Nie ma tu Blaze'a.
Zapomniał chłop Blaze'a, ale nawet nie wiem, do czego ten Blaze służy, ale on tutaj coś chciał...
Nie było tu żadnego Blaze'a?
Ciekawe, co on tu chciał robić. Napiszcie mi w komentarzu, Do czego służy...
No tutaj To by było tak, to by było 3, 6, 9, 12, 15, 30 potek na niewidzialność naraz.
Na co? On tu robi potki na niewidzialność?
A może więcej obrazów?
Naprawdę on tu robi potki na niewidzialność.
O, Batman, lol!
Ło, nie topesz! Ale czy wy to, ludziska, słyszycie? On w tym miejscu na raz produkuje 32 potki na niewidzialność.
A obrazek działa na ziemi?
Ja tylko normalnie mu zajumałem 3 sztuki z jego drzewa, a chłop już tyle ich produkuje na raz.
Jak się podpali?
Nie! Albo spal sobie tą bazę. <laughs> O, ale się podpaliło!
O kurde, nie! Ale to za każdym razem się 3 robią? Niemożliwe. Nie, no 2 się teraz zrobiły.
No faktycznie dwa się zrobiły.
I jak dalej? O kurde, zjarało się.
Tu się podpaliło! O ja cię są jest 30, ale czego?
O nie, a 30, no to skoro 30, to byłoby tak. Ta skrzynia ma 54, czyli ponad jedna skrzynia byłaby.
Nie! No, jedna skrzynia na raz! Z tego wszystkiego ludziska powstaje jedna skrzynka niewidzialności, a...
No tak. A 54 razy 8. O kurde, 5 godzin podglądania Bobo?
Co? On szykuje potki na 5 godzin! Ej, ale Abela, to ja cię podglądam, a nie ty.
Nice, podoba mi się.
<laughs>
Dobra, no to tak, jeden stack, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, 4, 3,5?
O, nie, ale,
4 chyba, bo jeszcze ten tunel.
co?
Weźmiemy jeden.
Nie, on wziął TNT do ręki.
Dobra, weźmiemy najpierw jeden. Weźmiemy najpierw jeden.
Jeden stak wziął!
Batman, trzymaj się.
Faktycznie się trzymaj, ale co on chce z...
No i siak jest Bobo na serwerze, kurde, jeszcze jest.
No nie, dobrze, że jestem, bo podglądam i widzę, co robisz.
O, tędy nie przejdę, bo Bobo by mnie zobaczył. Pójdę tędy.
Aha, to za dobry plan, tam wtedy nie pójdzie, bo go Bobek zobaczy.
Lamus na pewno tego nie zobaczy.
Ja wcale cię, Abela, nie widzę, wcale.
A, postawmy sobie jedno, niech se stoi.
Gdzie?
A drugie sobie postawmy, niech se stoją.
Tutaj? Nie, tutaj nie można stawiać TNT.
Bo...
Tu musimy to normalnie podnieść, ale co?
A gdyby zrobić rodzinkę TNT, to jest mama. To jest tata.
Co?
Tata będzie większy.
Co?
Nie! To będzie mama, to będzie tata, a dzieciaki będą mniejsze. O.
Ale co, czy on stawia w tym momencie TNT i on chce wysadzić Bobowice?
<laughs> Śmieszne.
On ma cały stak TNT!
Kurczak, jak coś to ty wysadzasz, nie? <laughs> Git.
Kurczak!
Dobra.
Nie!
Ciu, ciu, ciu,
Kurczaki nie wysadzają Nie, nie. Nie mówcie, że on tego postawi więcej. Nie mówcie, że...
Dobra, pierwszy próbny.
Co próbny? Wow! Jak to buchło!
Dobra, drugi, trzeci, czwarty próbny.
Nie! O dobra, to jest chociaż chyba w wodzie do... Wow!
W wodzie to się nic nie dzieje.
No masz rację, w wodzie to się nic nie dzieje, ale co ty chcesz robić? Abera, nie O nie, tutaj się woda teraz zaleje wszędzie.
Dobra.
A ewidentnie się...
I teraz tak.
O nie!
O nie, o kurde, nie, tak nie miało być!
Wypadło! Nie, ludziska!
Bobo by się wkurzył.
Nie, ludziska, tego jest ewidentnie za wiele.
Ale są silverfishe, dobra. Czyli 13, 14, 15.
Nie, tego ewidentnie jest już za dużo. Poczekajcie, ja muszę wypić teraz mleko i muszę mu się pojawić, bo on normalnie wysadzi całe Bobowice!
Super, super. Będzie zachwycony.
Nie! Ludziska, szybko pijemy mleko w tym momencie! Abera! Zwariowałeś! Proszę, nie wstawiaj tego TNT!
O kurde!
Co to tutaj? Abela chyba wyszedł z serwera.
Dobrze, że ja, słuchajcie, wypiłem to mleko, ale on chyba nie wie, że go podglądałem. Szybko musimy to całe TNT normalnie sprzątnąć, bo on jeszcze chyba wszedł na serwer. Abera!
O kurde, Bobo, co tu się stało? Ledwo wszedłem na serwer. Co tu robi TNT?
A tu ty nie wiesz, co tu robi jakiś TNT?
No stary, no wszedłem teraz na serwer, spójrz na czat, no dosłownie w tej sekundzie.
No może masz rację, ale Abela to mi się nie podoba, bo...
O kurde, niesamowite. Ej, stary, ale uważaj, czy to podpali.
No?
W ogóle po co ty to stawiłeś? A, ty to postawiłeś, żeby powiększyć pomieszczenie. A ty cacku.
Nie! Ja już powiększasz pomieszczenie, a w ogóle Abela, ty mi powiedz, czemu tutaj coś wybuchło?
A może ci creeper wybuchnął?
Taką dużą dziurę by zrobił kilpel, tak?
Nie, stary, ale dwa creepery już tak.
Dwa klipele by zrobiły taką dużą dziurę, jeszcze licząc...
Dobra, powiedz mi, czy TNT wybucha w wodzie?
No.
No właśnie.
A kliper wybucha w wodzie?
To ty jesteś profesorem Minecrafta. Moim zdaniem nie wybucha, stary, wiesz co? Dobra, ej, bo ja tutaj TNT zebrałem, patrz.
Nie! Nie wstawiaj żadnego TNT, Abela, w tym momencie!
Ale nie, no przecież ja nie wybuchę. Ja chciałem ci pomóc teraz, bo widzę, że stawiasz TNT, to ja ci pomogę, stary.
Nie, Abela, ja nie stawiam żadnego TNT, ten głupta zwariował!
No to czemu tutaj stoi TNT?
I co?
To czemu stoi TNT?
Ale to nie moja Abela.
Ej, robisz ze mnie głupka, ale wiesz co, naprawdę to nie jest miłe. To nie jest miłe, bo ty wiesz, ja widzę tutaj dosłownie jedno TNT, drugie, patrz, stoję na TNT, a ty mi wciskasz, nie, ja nie stawiam TNT. To kto Duszek Kacperek postawił? No co?
Chyba duszek Kacperek.
Dobra, odpalamy coś?
Nie!
A to odpalaj.
Nic nie odpalamy! W tym momencie wszystko zbieramy i zero odpalania jakiegoś TNT.
O stary, kura ci wybuchła!
Abela?
Ej, stary, to był creeper jakiś, wiesz?
Klipel?
No stary, patrz, co zostało z twojego kurczaka.
Abela, masz 3 sekundy, żeby iść stąd.
Ej, to miał być pieczony kurczak! Czemu się spaliło, a nie ty?
Nie! Ja cię normalnie w tym momencie wyjaśniam!
Nie, nie, ale...
W tym momencie będziesz normalnie rozwalany! Gdzie ja mam jakiś... O, mam tu patyk. Ja cię normalnie rozwalam, Abela! Abela, rozwalam cię!
Nie no, Beniu, przestań! Tu jest rodzinka TNT, musisz im pomóc!
A skąd ty wiesz, że tu jest rodzinka TNT?
Nie wiem, tak pomyślałem, że to może być rodzinka TNT.
No... Na pewno!
Ty wiesz co, mama mnie woła na śniadanie, stary.
Ja ci jeszcze dam! Zobaczysz normalnie, nie no, ludziska!
No tak, mamo, już idę.
Bo on poszedł po mamę, nie, to mi się naprawdę nie podoba, ale ewidentnie mi się to nie podoba. Dobrze, że zareagowałem w tym momencie, bo Abera by wysadził całą Bobowice i by było naprawdę duże boom. Była lipa, lipa masakryczna. A wy pamiętajcie o tym, że na sklepie ruszył nowy wzór, znaczy nowy, stary wzór, ale jest limitowany i trwa przez 3 dni. A dzisiaj z kodem ABRA od 17, czyli prawdopodobnie teraz do 22 macie darmową dostawę na sklepie www.abra.it, więc wchodźcie i kupujcie, a ja naprawdę muszę w tym momencie zająć się bobowicami, bo jak tak dalej pójdzie, to będzie wielki boom i normalnie bobowic nie będzie.